Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień od orzeźwiającej szklanki wody z cytryną. Brzmi to prosto, zdrowo i orzeźwiająco, prawda? W końcu woda z cytryną jest znana z niezliczonych korzyści. Detoksykacja, alkalizacja organizmu, poprawa trawienia, wzmocnienie odporności. Ale nikt ci nie powiedział, że pozornie niewinny błąd popełniany podczas spożywania tego napoju może sabotować twoje zdrowie w niewyobrażalny sposób. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ jest coś bardzo ważnego, co musisz wiedzieć, zanim weźmiesz kolejny łyk. Powszechny błąd popełniany codziennie przez tysiące ludzi może wyrządzać więcej szkody niż pożytku. I co gorsza, ten błąd może pozostawać niezauważony przez lata, aż szkody staną się nieodwracalne. Zatrzymaj wszystko, co robisz i zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ ujawnię 8 największych błędów, które ludzie popełniają, pijąc wodę z cytryną. Błędów, które mogą nieodwracalnie zagrozić twojemu zdrowiu. Na koniec tego filmu podzielę się ważną tajemnicą, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki spożywasz ten potężny napój. Zatem zaczynajmy. Powszechne błędy i ich konsekwencje. Pierwszy błąd. Picie wody z cytryną, która jest zbyt zimna. Picie bardzo zimnej wody z cytryną, zwłaszcza rano, może negatywnie wpłynąć na układ trawienny. Niska temperatura wody może spowolnić proces trawienia, utrudniając wchłanianie składników odżywczych i potencjalnie powodując dyskomfort żołądkowy, taki jak skurcze lub wzdęcia. Trawienie zaczyna się w ustach i jest ułatwiane przez enzymy, które najlepiej działają w temperaturach zbliżonych do temperatury ciała. Zbyt zimna woda może szokować układ trawienny, zmniejszając wydajność enzymów trawiennych i upośledzając trawienie. Organizm może mieć większe trudności z wchłanianiem niezbędnych składników odżywczych, gdy woda jest zbyt zimna, co może wpłynąć na ogólną korzyść z tej praktyki. Najlepszym sposobem na spożywanie wody z cytryną jest temperatura pokojowa lub lekko ciepła. Pomaga to delikatnie stymulować układ trawienny i zapewnia skuteczne wchłanianie składników odżywczych. Drugi błąd. Używanie przemysłowej lub butelkowanej wody z cytryną. Używanie przemysłowego lub butelkowanego soku z cytryny zamiast świeżej cytryny może być szkodliwe ze względu na konserwanty, dodane cukry i mniejsze stężenie składników odżywczych. Te przetworzone produkty często zawierają chemikalia, które mogą niweczyć oczekiwane korzyści, a nawet stwarzać nowe zagrożenia dla zdrowia.
Wiele przemysłowych soków cytrynowych zawiera konserwanty, takie jak benzoesan sodu lub sorbinian potasu, które w nadmiarze mogą mieć niekorzystne skutki dla organizmu, takie jak reakcje alergiczne lub zaburzenia trawienne. Podczas przetwarzania sok cytrynowy traci część witaminy C i innych składników odżywczych, co czyni go mniej skutecznym niż świeży sok z cytryny. Wiele produktów przemysłowych zawiera cukry lub sztuczne słodziki, które mogą negatywnie wpływać na zdrowie jamy ustnej, powodować skoki poziomu glukozy we krwi i przyczyniać się do przybierania na wadze. Zawsze wybieraj używanie świeżej cytryny do przygotowywania wody z cytryną. Oprócz unikania konserwantów i dodatków, zapewnisz sobie maksymalną ilość składników odżywczych, takich jak witamina C i przeciwutleniacze. Trzeci błąd – nadmierne spożycie w ciągu dnia. Woda z cytryną jest naturalnym lekarstwem, ale nadmierne picie jej w ciągu dnia może prowadzić do zaburzeń równowagi elektrolitowej i powodować dolegliwości żołądkowo-jelitowe. Ponadto częste spożycie może powodować odwodnienie ze względu na działanie moczopędne cytryny. Chociaż cytryna ma właściwości moczopędne, picie jej w nadmiarze może prowadzić do nadmiernej utraty płynów i ważnych elektrolitów, takich jak potas i sód, co skutkuje odwodnieniem. Nadmierne spożycie może podrażniać błonę śluzową żołądka, powodując nudności, ból brzucha i zwiększoną kwasowość żołądka, co może być szczególnie niebezpieczne dla osób cierpiących na schorzenia takie jak refluks żołądkowo-przełykowy. Chociaż cytryna jest uważana za alkalizującą po metabolizmie, jej nadmierne spożycie może obciążyć system regulacji pH organizmu, powodując nierównowagę, która może negatywnie wpływać na zdrowie w dłuższej perspektywie. Umiar jest kluczowy. Ogranicz spożycie wody z cytryną do 1 do 3 razy dziennie i zawsze słuchaj swojego ciała. Jeśli zauważysz oznaki dyskomfortu, dostosuj ilość i częstotliwość spożycia. Ponadto utrzymuj nawodnienie czystą wodą przez cały dzień, aby zapobiec odwodnieniu. Czwarty błąd. Niepłukanie ust po spożyciu. Niepłukanie ust po wypiciu wody z cytryną może prowadzić do erozji szkliwa zębów, co może skutkować próchnicą, nadwrażliwością, a nawet utratą zębów w dłuższej perspektywie. Kwas cytrynowy z cytryny pozostawiony na powierzchni zębów może powoli korodować ochronne szkliwo. Szkliwo jest twardą zewnętrzną warstwą, która chroni zęby.
Pod wpływem kwasu cytrynowego szkliwo może się osłabić i zużyć, odsłaniając zębinę, która jest bardziej wrażliwa i podatna na próchnicę. Spożycie cytryny tymczasowo zmienia pH jamy ustnej, czyniąc ją bardziej kwaśną, co może przyczyniać się do rozwoju próchnicy i chorób dziąseł. Aby chronić zęby, zaleca się natychmiastowe przepłukanie ust czystą wodą po spożyciu wody z cytryną. Odczekaj co najmniej 30 minut przed szczotkowaniem zębów, aby uniknąć szorowania szkliwa zmiękczonego kwasem. Piąty błąd. Picie wody z cytryną bezpośrednio przed posiłkami. Spożywanie wody z cytryną bezpośrednio przed posiłkami może zakłócać trawienie. Kwas cytrynowy z cytryny może rozcieńczać kwasy żołądkowe niezbędne do trawienia pokarmu, co skutkuje wolniejszym trawieniem, uczuciem ciężkości w żołądku i złym wchłanianiem składników odżywczych. Żołądek potrzebuje kwaśnego środowiska, aby skutecznie rozkładać pokarm. Picie wody z cytryną przed posiłkami może tymczasowo zmienić pH żołądka, utrudniając ten proces. Upośledzone trawienie może prowadzić do objawów, takich jak wzdęcia, gazy i dyskomfort brzucha, zwłaszcza po ciężkich posiłkach. Lepiej jest spożywać wodę z cytryną co najmniej 30 minut przed posiłkami lub poczekać do zakończenia trawienia. Zapewni to, że kwas żołądkowy będzie na optymalnym poziomie dla efektywnego trawienia. Szósty błąd. Używanie wody z cytryną jako zamiennika posiłków. Niektóre osoby używają wody z cytryną jako zamiennika posiłków w nadziei na utratę wagi lub detoksykację organizmu. Jednak ta praktyka może być niebezpieczna, prowadząc do niedoboru niezbędnych składników odżywczych, utraty masy mięśniowej i spowolnienia metabolizmu, oprócz tworzenia niezdrowej relacji z jedzeniem. Woda z cytryną nie dostarcza kalorii, białka, zdrowych tłuszczów, witamin i minerałów niezbędnych do podtrzymania organizmu. Zastąpienie posiłków wodą z cytryną może prowadzić do zmęczenia, utraty energii i upośledzenia funkcji organizmu. Brak odpowiednich składników odżywczych może prowadzić do obniżenia podstawowej przemiany materii, co utrudnia długoterminową utratę wagi i może skutkować przybieraniem na wadze po powrocie do normalnej diety. Nigdy nie używaj wody z cytryną jako zamiennika pełnych posiłków. Może być zdrowym uzupełnieniem diety, ale posiłki muszą być zbilansowane i bogate w składniki odżywcze.
Siódmy błąd. Przechowywanie wody z cytryną w metalowych pojemnikach. Przechowywanie wody z cytryną w metalowych pojemnikach, zwłaszcza aluminiowych, może prowadzić do reakcji chemicznych, które zmieniają smak i bezpieczeństwo napoju. Kwas cytrynowy może korodować metal, uwalniając substancje, które są szkodliwe po spożyciu. Kontakt kwasu cytrynowego z niektórymi metalami może powodować reakcje chemiczne, które uwalniają jony metali do wody, co może być toksyczne lub przynajmniej pogorszyć smak napoju. W szczególności aluminium może być problematyczne, ponieważ może być uwalniane w niewielkich ilościach do wody i z czasem może gromadzić się w organizmie, co jest związane ze schorzeniami takimi jak choroba Alzheimera. Zawsze przechowuj wodę z cytryną w pojemnikach wykonanych ze szkła lub plastiku wolnego od BPA, aby uniknąć jakichkolwiek reakcji chemicznych, które mogłyby zagrozić jakości napoju. Ósmy błąd. Picie wody z cytryną na dużych wysokościach. Na dużych wysokościach ciało reaguje inaczej ze względu na niższe ciśnienie atmosferyczne i niższy poziom tlenu. Spożywanie wody z cytryną w takich warunkach może nasilać odwodnienie i pogarszać objawy choroby wysokościowej, które obejmują bóle głowy, nudności i zmęczenie. Wysokość zwiększa utratę płynów poprzez oddychanie i oddawanie moczu, a woda z cytryną, będąc lekko moczopędna, może przyspieszyć ten proces, prowadząc do szybszego odwodnienia. Nieodpowiednie spożycie płynów i składników odżywczych na dużych wysokościach może pogorszyć objawy choroby wysokościowej, utrudniając aklimatyzację. Na dużych wysokościach, np. w samolocie, konieczne jest priorytetowe traktowanie nawodnienia czystą wodą i równoważenie spożycia wody z cytryną z przyjmowaniem elektrolitów, aby zapobiec odwodnieniu. Czy znałeś te błędy? Czy popełniasz któryś z nich? Zostaw swój komentarz poniżej. Zanim pokażę, jak możesz potencjalnie zwiększyć korzyści z wody z cytryną nawet 130 razy, wyjaśnię, dlaczego ten napój jest uważany za potężne, naturalne lekarstwo i jak może wpłynąć na Twoje zdrowie. Bądź na bieżąco, aby zrozumieć, jak w pełni wykorzystać korzyści płynące z tego prostego i skutecznego napoju. Wzmacnia układ odpornościowy. Cytryna jest doskonałym źródłem witaminy C, składnika odżywczego znanego z roli we wzmacnianiu układu odpornościowego, pomagając organizmowi w walce z infekcjami i chorobami. Średniej wielkości cytryna dostarcza około 30 do 40% zalecanego dziennego spożycia witaminy C.
Witamina C jest przeciwutleniaczem, który zwalcza wolne rodniki, pomagając chronić komórki przed uszkodzeniem. Wspomaga detoksykację. Woda z cytryną ma łagodne właściwości moczopędne, które mogą pomóc w eliminacji toksyn i odpadów z organizmu. Picie wody z cytryną może wspierać funkcję wątroby i nerek, promując naturalną detoksykację. Cytryna pomaga stymulować produkcję enzymów w wątrobie, które są niezbędne do detoksykacji i eliminacji toksyn. Regularna detoksykacja może poprawić trawienie, zwiększyć energię i sprzyjać ogólnemu poczuciu dobrego samopoczucia. Przyczynia się do utraty wagi. Picie wody z cytryną może pomóc zwiększyć uczucie sytości i wspomóc metabolizm, co jest szczególnie pomocne dla tych, którzy próbują schudnąć. Jednak jeśli masz już idealną wagę, nie musisz się martwić nadmierną utratą wagi. Woda z cytryną może być po prostu zdrowym dodatkiem do diety, oferując korzyści takie jak poprawa trawienia i nawodnienia bez wpływu na twoją wagę. Zastąpienie kalorycznych, słodkich napojów wodą z cytryną może być skuteczną strategią zmniejszenia spożycia kalorii i sprzyjania utracie wagi. Poprawia trawienie. Picie wody z cytryną może stymulować produkcję kwasu żołądkowego, co pomaga w trawieniu pokarmu. Kwas cytrynowy obecny w cytrynie może również zwiększać produkcję żółci przez wątrobę, ułatwiając trawienie i wchłanianie składników odżywczych. Kwas cytrynowy w cytrynie jest podobny do kwasu żołądkowego wytwarzanego przez żołądek, co może sprzyjać bardziej wydajnemu trawieniu. Wielu ekspertów zaleca rozpoczęcie dnia szklanką wody z cytryną co najmniej 30 minut przed jedzeniem, aby przygotować układ trawienny na posiłki w ciągu dnia. Pomaga w nawodnieniu. Woda z cytryną przyczynia się do odpowiedniego nawodnienia organizmu, niezbędnego do optymalnego funkcjonowania wszystkich układów organizmu. Dodanie cytryny do wody może zachęcić do większego spożycia płynów, pomagając utrzymać nawodnienie organizmu. Woda jest niezbędna do funkcjonowania komórek, regulacji temperatury i transportu składników odżywczych. Dodanie cytryny może sprawić, że picie wody będzie przyjemniejsze i zachęci do odpowiedniego nawodnienia. Odpowiednie nawodnienie może poprawić wygląd skóry, czyniąc ją zdrowszą i bardziej promienną. Poprawia zdrowie skóry. Witamina C i przeciwutleniacze obecne w cytrynie są korzystne dla zdrowia skóry. Mogą pomóc w walce z oznakami starzenia, poprawić teksturę skóry i zredukować ciemne plamy i niedoskonałości. Witamina C jest kluczowa dla syntezy kolagenu, białka, które nadaje skórze jędrność i elastyczność.
Jak wzmocnić wodę z cytryną? Jeśli już czerpiesz korzyści z wody z cytryną, pokochasz wiedzę, jak możesz je jeszcze bardziej wzmocnić. Skutecznym sposobem na zintensyfikowanie pozytywnych efektów tego napoju jest dodanie świeżego imbiru. Imbir nie tylko uzupełnia smak wody z cytryną, ale także oferuje szereg dodatkowych korzyści zdrowotnych. Zobacz, jak możesz to zrobić i jakie są korzyści z tej kombinacji. Imbir jest bogaty w przeciwutleniacze, które pomagają zwalczać wolne rodniki w organizmie. W połączeniu z witaminą C z cytryny, która jest również silnym przeciwutleniaczem, ta mieszanka zwiększa zdolność organizmu do zwalczania stresu oksydacyjnego i ochrony komórek przed uszkodzeniem. Imbir zawiera gingerol, związek o właściwościach przeciwutleniających, który może wzmocnić działanie przeciwutleniające witaminy C obecnej w cytrynie. Imbir może stymulować produkcję enzymów trawiennych i zwiększać przepływ żółci, co ułatwia trawienie i wchłanianie składników odżywczych. Imbir ma właściwości przeciwzapalne, które pomagają zmniejszyć stan zapalny w organizmie i wspierają funkcjonowanie układu odpornościowego. Dodanie imbiru do wody z cytryną może pomóc poprawić odpowiedź immunologiczną i odporność na choroby, zwłaszcza w sezonie przeziębień i grypy. Jeśli martwisz się wpływem imbiru na ciśnienie krwi, ważne jest, aby wyjaśnić kilka kwestii, abyś mógł cieszyć się korzyściami płynącymi z tego korzenia bez obaw. Wielu uważa, że imbir może podnosić ciśnienie krwi, ale w rzeczywistości dowody naukowe pokazują, że imbir może mieć pozytywny i korzystny wpływ na zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Składniki: jedna świeża cytryna, kawałek świeżego imbiru, około 2 cm i 500 ml wody. Sposób przygotowania. Obierz kawałek imbiru i pokrój go w cienkie plasterki lub zetrzyj. Przekrój cytrynę na pół i wyciśnij sok do wody. Dodaj imbir do wody i dobrze wymieszaj. Pozostaw mieszankę do odstania na co najmniej 5 minut, aby smaki się połączyły. Jeśli wolisz bardziej intensywny smak, pozostaw na 10 minut. Pij wodę z cytryną i świeżym imbirem, najlepiej rano lub przed posiłkami, aby uzyskać najlepsze rezultaty. Ta kombinacja wody z cytryną i imbirem to potężny sposób na zwiększenie korzyści płynących z obu napojów, przynosząc znaczące wzmocnienie zdrowia i dobrego samopoczucia. Wypróbuj i poczuj różnicę.
A jeśli z jakiegoś powodu nie czujesz się komfortowo z używaniem imbiru, możesz kontynuować picie samej wody z cytryną, która jest już doskonałym, naturalnym lekarstwem. Teraz, gdy odkryłeś wszystkie wspaniałe korzyści płynące z wody z cytryną, nadszedł idealny moment, aby włączyć tę prostą i skuteczną praktykę do swojej rutyny. Dzięki swojej zdolności do poprawy trawienia, wzmacniania układu odpornościowego i promowania optymalnego nawodnienia, woda z cytryną jest potężnym sprzymierzeńcem zdrowia. Spróbuj zacząć dzień od szklanki wody z cytryną i poczuj różnicę w swoim samopoczuciu. Będziesz pod wrażeniem, jak coś tak prostego może mieć tak pozytywny wpływ na twoje życie. Jeśli dotarłeś aż tutaj i podobało ci się to, czego się nauczyłeś, zostaw poniżej w komentarzach frazę „Natura to życie, natura to życie”. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, nie przegap szansy na śledzenie większej liczby wskazówek i informacji na temat optymalizacji zdrowia w praktyczny i naturalny sposób. Polub wideo i udostępnij je znajomym i rodzinie, którzy również mogą skorzystać z tego niesamowitego napoju. Do następnego razu.